Cześć, witam, Sadowski Marcin, Centrum Nurkowe Seaquest. Dzisiaj opowiem Wam, jak wygląda kurs Open Water Diver, czyli kurs podstawowy, od którego rozpoczynamy swoją przygodę z nurkowaniem. Na samym początku opowiem o tym, co otrzymujecie po ukończeniu kursu. Otrzymujecie certyfikat do nurkowania na całym świecie do głębokości 18 metrów, chyba że jesteście nurkiem, który nie ukończył jeszcze 15 roku życia. Wtedy otrzymacie certyfikat Open Water Junior. Uprawnia on Was do nurkowania do głębokości 12 metrów i potrzebujecie partnera o tym samym uprawnieniach bądź wyższych. Często pytacie nas o to, jak dzwonicie do nas, z czego składa się kurs, jak on w ogóle wygląda. Kurs zawsze jest podzielony na trzy etapy. Część teoretyczna, część basenowa i część egzaminu na wodach otwartych oraz część egzaminu teoretycznego. A część basenowa i część teoretyczna jest podzielona na 5 modułów. Nie jest to podzielone na 5 spotkań, tylko 5 modułów. Każdy moduł ma określoną ilość ćwiczeń, które musimy wykonać, określony czas, który musimy zostać pod wodą i nabyć umiejętności do tego, aby nurkowanie było dla Was przyjemne oraz bezpieczne. Dostaniecie crewpaki, czyli taki zestaw nowego kursanta, w którym jest podręcznik, który również jest podzielony na 5 modułów. Otrzymacie film, który również jest podzielony na 5 modułów. I dostaniecie taką kartę, dzięki której możecie się zalogować na stronie PADI i poznać komputery do nurkowania, które są obecnie używane na całym świecie. Teraz opowiem Wam o egzaminie wód otwartych. Egzamin wód otwartych składa się z 4 nurkowań. 2 nurkowania każdego dnia. Na pierwszym i drugim nurkowaniu pierwszego dnia wykonujemy ćwiczenia oraz trochę ponurkujemy, trochę pokażemy Wam zbiornik, na którym będziemy nurkować. Ciężko nam powiedzieć, gdzie dokładnie będziecie zdawać egzamin, ze względu na to, że co weekend wyjeżdżamy gdzieś po Polsce i są to jeziora, są to kamieniołomy, jest dużo fajnych, ciekawych miejsc i w zależności od tego, w którym tygodniu skończycie, to na ten tydzień możecie, na ten weekend możecie załapać się na egzamin wód otwartych. Drugi dzień to już dużo fajnych przygód, bo pierwsze nurkowanie nadal jest takim testem, czyli sprawdzeniem tego, czy umiejętności, które nabyliście na basenie, są w 100% przez Was nauczone i jesteście w stanie zaprezentować nam wykonanie wszystkich ćwiczeń prawidłowo. Drugie nurkowanie drugiego dnia to podwodna wycieczka. To kochacie najbardziej. Właśnie po to nurkujecie, po to zapisujecie się na kurs nurkowania, bo zaczynamy nurkować w parach z ludźmi, z którymi uczestniczyliście w kursie. Zaczynacie sobie wędrować po podwodnym świecie, oczywiście do głębokości 18 metrów bądź 12 metrów pod wodą. Otrzymane uprawnienia to uprawnienia, gdzie możecie nurkować tak naprawdę, na wodach nie gorszych niż te, na których był robiony egzamin, czyli Możecie nurkować na całym świecie, bo w Polsce nie ma lepszych warunków. Co jest potrzebne na kurs Open Water Diver? Na kurs podstawowy tak naprawdę potrzebujecie klapki, ręcznik i dobry humor oraz strój kąpielowy. Zalecamy Wam zakupienie sprzętu ABC, czyli maska, fajka i płetwy. Oczywiście posiadamy sklep, gdzie możecie sobie to wszystko przymierzyć, sprawdzić. Możemy wybrać sobie jakiś sprzęt, pojechać na basen i na basenie pod okiem instruktora przetestować kilka modeli masek, płetw i wybrać te, które najbardziej Wam się podobają. Czyli nie musicie kupować tylko tego, co podoba się, tylko jak działa ten sprzęt pod wodą. Częstym pytaniem jest, kiedy się rozpoczyna kurs i jaka ilość osób musi się zgłosić, abyśmy rozpoczęli taki kurs. Ze względu na to, że jesteśmy największym centrum w województwie łódzkim, a 19 lat na rynku, czyli bardzo, bardzo długo, mamy niesamowite doświadczenie w prowadzeniu takich szkoleń, nie musicie czekać na stworzenie grupy. W momencie zapisania się na kurs od razu otrzymujecie pełen grafik spotkań teoretycznych, jak również pełen grafik spotkań praktycznych. Jeżeli akurat zapiszą się do Waszej grupy dwie osoby, to Wasz kurs jest tak naprawdę indywidualny, ale jest to ogromna rzadkość. A często grupy to grupy pięcioosobowe, czyli trafiacie do kursu z czteroma osobami, które również zapisały się na ten kurs. Fajną propozycją jest kurs indywidualny, gdzie kursant i instruktor jest w stosunku 1 do 1. Co Wam to daje? Daje Wam to to, że nigdy nie będziecie musieli czekać na wykonanie przez resztę grupy ćwiczeń, tylko bezpośrednio będziemy sobie iść ćwiczenie za ćwiczeniem, będziemy dużo więcej pływać, ale tak naprawdę ta indywidualność, indywidualne podejście do Was podczas nurkowania, to wygoda, dopasowujemy się pod Wasz grafik pracy, kiedy macie czas wolny. Możemy spotykać się na zajęciach wcześnie rano albo bardzo późno. Jeżeli posiadacie basen swój w domu, chętnie przyjedziemy do Was i poprowadzimy zajęcia basenowe, jak również teoretyczne u Was w domu albo u Was w firmie. Posiadamy ogromną ilość instruktorów nurkowania. Mam nadzieję, że i Wy kiedyś będziecie instruktorami, którzy będą dla nas szkolić nowych kursantów. Problem z tym, że nasz instruktor dostanie kataru albo akurat traficie, kiedy będzie miał urlop, nie jest dla Was problemem, ze względu na to, że mamy dużą grupę instruktorów, którą na pewno poznacie podczas swoich zajęć teoretycznych, na których będziecie przychodzić i będziecie poznawać teorię, jak również na części basenowej i na wyjazdach wód otwartych, gdzie prowadzimy egzaminy. Po egzaminie, tak jak powiedziałem, co weekend wyjeżdżamy gdzieś na wody otwarte, więc będziecie mogli z nami wyjeżdżać, wypożyczyć sobie od nas sprzęt, bądź kupić go i przetestować właśnie na wodach otwartych. Co otrzymujecie w cenie kursu? W cenie kursu otrzymujecie naszą Czapę, tak żeby się wyróżniać na miejscu nurkowym. Otrzymujecie taki crew pack, o którym mówiłem, w którym znajdują się materiały. Materiały, czyli film w postaci dwóch filmów na DVD, nasz logbook, abyście mogli notować swoje nurkowania i książkę, tak jak powiedziałem, podzieloną na 5 modułów. Bardzo fajną książkę z wieloma ilustracjami, bardzo fajnie jest to pokazane, więc nawet jeżeli masz 10 lat, to ta książka jest właśnie dla Ciebie. Jeżeli chodzi o cenę kursu, to składa ona się z dwóch części, czyli pierwsza część to jest 990 zł za część teoretyczną i część basenową, czyli cały kurs tak naprawdę to kwota 990 zł. Do egzaminu trzeba doliczyć sobie certyfikat i egzamin wód otwartych, czyli kwotę 490 zł, czyli mamy łącznie bez kosztów ukrytych kwotę 1490 zł. A to jest cena kursu całościowa. No oczywiście trzeba do tego doliczyć sobie dojazd na miejsce nurkowe, czyli na przykład na egzamin, ale mamy dużego busa, w którego się pakujemy i koszt paliwa dzielimy sobie na wszystkich uczestników. Nocleg, jeżeli jest to wyjazd weekendowy, w zależności od tego, gdzie jesteśmy, to albo jest to hotel, albo jakiś taki słabszy ośrodek, czy lepszy ośrodek, gdzie będziemy nocować. Zazwyczaj staramy się, aby ta kwota noclegu nie przekraczała kwoty 100 zł ze śniadaniem. Wejście na miejsce nurkowe, czyli te opłaty bazowe, w zależności też od tego, gdzie będziemy, są one różne, od 20 czy nawet od 5 zł do 30, a nawet 40 zł za dzień nurkowy. Za korzystanie z infrastruktury bazy, czyli za toalety, za wiaty, gdzie będziemy mogli się przebierać, za sprzęt, którym oni się dzielą, abyście mogli fajnie, bezpiecznie i ciepło się przebrać i zanurkować sobie. Zastanawiacie się, dlaczego wybrać akurat naszą firmę. No, podstawową rzeczą to jest czas, jaki jesteśmy już na rynku. Zależy nam na tym, aby opinia o nas była jak najlepsza, więc staramy się dołożyć wszelkich starań, abyście byli zadowoleni. Kolejnym punktem jest pięciogwiazdkowe Centrum Nurkowe PADI, czyli przez PADI, największą organizację szkolącą nurków na świecie, zostaliśmy obdarowani 5 gwiazdkami, czyli największą ilością gwiazdek, jaka jest możliwa do uzyskania. Świadczy to o naszym bezpieczeństwie, o bardzo wysokim standardzie, o szkole, która jest wyposażona w sprzęt nowy i o tym, że tak naprawdę nie mieliśmy wypadku nurkowego. Czy nurkowanie jest bezpieczne? Tak, jest bezpieczne. Czy są wypadki? Zdarzają się wypadki. Zazwyczaj to jest poślizgnięcie na płytkach basenu, upuszczenie ciężarka na palce. Z takimi rzeczami nie jesteśmy w stanie przy dużej ilości osób zwalczyć, chociaż stawiamy bardzo duży nacisk na to, aby nurkowanie było bezpieczne.
No, niemniej jednak, jeżeli jest duża ilość osób chętnych na kurs nurkowania, trzeba się liczyć, że czasem występują. Ale to, co nas charakteryzuje, to to, że nigdy nie mieliśmy wypadku nurkowego stricte pod wodą. Czyli możecie czuć się swobodnie i bezpiecznie, że oddaliście się w ręce profesjonalistów. Czy kurs nurkowania musi być tani? Czy chcecie wybrać tani kurs nurkowania? To pytanie należy do Was. Możecie szukać centrów nurkowych, które robią to 100-200 zł taniej, ale czy właśnie taki kurs powinien być najtańszym kursem w mieście? To pytanie kieruję już do Was. Sami musicie odpowiedzieć sobie na pytanie, a ja Was zapraszam serdecznie na pyszną kawę i na to, abyśmy ustalili Wasz grafik kursu.